Wszystkich serdecznie. Z racji tego, że mieliśmy przed chwilą jasełka, będę miał okazję powiedzieć chyba najkrótsze kazanie w historii zboru. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to niech mierzy czas, a potem sprawdzimy, czy to się udało. Przez ostatnie kilka lat dość często podróżuję i niezależnie od tego, czy to jest wyjazd służbowy, czy prywatny, jeżeli pozwala mi na to czas, to lubię zwiedzać stare kościoły. A najlepiej takie, które budowano 100 lat lub więcej. Pomimo tego, że budowniczowie starają się dotrzymać, jakby trzymać projekt, chociaż mam świadomość tego, że on jest modyfikowany, to jednak przez ten czas zmienia się styl budowania, ozdabiania tego kościoła, zmienia się sposób przedstawiania postaci, a więc zmienia się styl, zmieniają się kolory, ale niezależnie od epoki, w niektórych kościołach, przyglądając się malowidłom przedstawiających Boga Ojca siedzącego na tronie, możemy zobaczyć osobę pełną gniewu albo bardzo surową. Być może autorzy tych fresków chcieli wywołać jakiś strach na tych, którzy ten kościół mieliby odwiedzać, ale to spowodowało, że zacząłem się zastanawiać, jaki jest prawdziwy obraz Ojca. Na dzisiejszym kazaniem w sposób ekspresowy spróbujemy jakby podróżować przez wszystkie Ewangelie, aby zobaczyć, jaki jest Bóg Ojciec poprzez postępowanie Jezusa. Sam Jezus powiedział w Ewangelii Jana, że kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. A więc jakie możemy wyróżnić, zobaczyć cechy poprzez postępowanie Jezusa. Jezus był pełen współczucia. W Ewangelii Marka w 6 rozdziale możemy przeczytać. Gdy Jezus wyszedł, zobaczył wielki tłum ludzi i zlitował się nad nimi, bo byli jak owce bez pasterza. A potem zaczął ich nauczać wielu rzeczy. W Ewangelii Mateusza w 14 rozdziale z kolei, gdy więc Jezus dopłynął na miejsce, zobaczył tłum zgromadzonych. Zdjęła go litość nad nimi. Uzdrowił wśród nich ludzi chorych. Bóg Ojciec jest Bogiem, który lituje się nad człowiekiem. Jest pełen współczucia, a nie jest Bogiem sądu.
Jezus myślał o innych więcej niż o sobie samym. Patrząc przez wszystkie Ewangelie, możemy zobaczyć, jak troszczy się o swoich uczniów albo o ludzi, którzy podążali za Nim. W Ewangelii Mateusza w 15 rozdziale możemy zobaczyć taki opis. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu, gdyż 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasłabł w drodze. Mógł przecież powiedzieć: idę do domu odpocząć, zapraszam jutro, ale on tego nie zrobił. Dlatego, że w pierwszej kolejności pomyślał o ludziach. Bóg Ojciec też myślał o nas, o mnie, o tobie, gdy posyłał swojego Syna na krzyż, abyśmy byli zbawieni. Jezus głosił Królestwo Boże i uzdrawiał. Podczas swojej służby, niezależnie od tego, gdzie był, gdziekolwiek przybył, wszędzie nauczał i uzdrawiał. Ludzie byli zdumieni, patrząc, jak osoby chore zostają uzdrowione. W Ewangelii Mateusza w 4 rozdziale znajdziemy taki opis. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby, dolegliwości, opętanych epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. Bogu Ojcu zależy na tym, abyśmy byli zdrowi. Jezus nauczał z mocą. Gdy Jezus mówił, nie mówił od siebie, ale mówił to, co mówił do niego Ojciec. Miał intymną relację ze swoim Ojcem. I jak mówił, ludzie byli zdumieni jego nauczaniem. W Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale przeczytamy: uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Jezus troszczy się o materialne potrzeby. Za Jezusem podążały tłumy ludzi. W Ewangelii Mateusza w 14 rozdziale znajdziemy taki opis rozmnożenia chleba i ryb. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest puste i pora już spóźniona, każ więc rozejść się tłumom. Niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wydajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. A on rzekł: przynieście mi je tutaj.
Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziąwszy 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, co pozostało, 12 pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oczywiście Jezus rozmnożył chleb po to, aby Ojciec był uwielbiony, ale wierzę, że też chciał nam pokazać, że troszczy się o nas, o nasze materialne potrzeby. Ja uważam, że dla Niego nasze potrzeby materialne są ważne. Jezus łamie zasady kulturowe i religijne prawa swoich czasów. Zasiada do stołu z grzesznikami i celnikami. Rozmawia z Samarytanką w miejscu publicznym, co było ogólnie nie do przyjęcia. Wyrzuca przekupniów z synagogi. Rozmawia z prostytutką i jej nie potępia. Bóg Ojciec jest ponad wszelkimi zasadami kulturowymi, które są wymyślone przez człowieka. Dlatego, że On widzi w nas osoby wartościowe, które potrzebują szacunku. On nadaje człowiekowi wartość i godność. Dla Niego jesteśmy ważni. Jezus jest dobry względem grzeszników. W Ewangelii Łukasza w rozdziale 19 znajdziemy opis spotkania Jezusa z Zacheuszem. Kim był Zacheusz? Zacheusz był przełożonym celników, a więc w opinii faryzeuszy grzesznikiem, z którym nie należało w ogóle mieć jakichkolwiek kontaktów. Jezus nie potępia go, ani nie odrzuca z tytułu tego, jaką wykonywał pracę. Dlatego, że jak sam powiedział, że przyszedł szukać tych, którzy zaginęli. Jezus przestrzega obowiązującego prawa. Sam powiedział: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. W Mateusz 22 rozdział. Zapłacił podatek świątynny, nakazał złożyć ofiarę uzdrowionemu za swoje oczyszczenie. Chociaż sam jest twórcą prawa, to przestrzega prawa rzymskiego i prawa mojżeszowego, czyli tego prawa, które obowiązywało na terenie, którym się poruszał. Jezus jest łagodny dla potrzebujących. Przyjmował potrzebujących życzliwie, opowiadając o Królestwie Bożym. Łukasz 9 rozdział. Kobieta, która chorowała na krwotok, dotknęła się go. Nie mógł ją za to zganić, ale co powiedział? Bądź dobrej myśli, córko, twoja wiara cię ocaliła. Jezus dał władzę swoim uczniom nad demonami i moc uzdrawiania chorób i posłał ich. Łukasza 9 rozdział. Przez Jezusa mamy wszystko, co jest potrzebne do życia w pobożności. Mówiąc inaczej, wszystko przez wiarę, wszystko, co miał Jezus, my też mamy.
Jezus dostrzegał wątpliwości w sercach ludzi, a mimo to nikt nie odrzucał. Przykład Piotra. Zobaczył Jezusa, który idzie po wodzie. Powiedział: Panie, czy mogę przyjść do Ciebie? Jezus powiedział: chodź. Więc wyszedł z łodzi, szedł w jego kierunku, ale przyszła fala, wystraszył się, zwątpił, zaczął tonąć. Zaczął wołać, prawda? Jezu, ratuj. Jezus nie powiedział mu: słuchaj, nie pomogę ci, bo zwątpiłeś. Ale wyciągnął do niego rękę. Jezus nie jest sfrustrowany naszymi wątpliwościami. Ale fajne jest to, dobre, że nie odrzuca nas, ale prowadzi nas do miejsca wiary. Jezus kochał dzieci. Najlepszym komentarzem będą słowa samego Jezusa, które można przeczytać w 19 rozdziale Ewangelii Mateusza. Zostawcie dzieci w spokoju. Nie przeszkadzajcie im przychodzić do mnie, ponieważ do takich jak one należy Królestwo Niebieskie. Jezus cały czas miał intymną relację z Ojcem. Przez dzień nauczał Jezus w świątyni, wieczorem zaś wychodził i całe noce spędzał na górze zwanej Oliwną. To jest Łukasz 21 rozdział. Pomimo ciężkiej służby, cały wolny czas spędza na modlitwie po to, aby zachować intymną relację ze swoim Ojcem. Okoliczności nigdy nie ograniczały Jezusa. Uczniowie daleko odpłynęli od brzegu, chodził po wodzie. Zabrakło wina, zmienił wodę w wino. Łazarz 4 dni leży martwy. Co robi Jezus? Wskrzesza Łazarza. Nie było takich okoliczności, które byłyby w stanie w jakiś sposób go ograniczyć. A więc jaki jest Bóg? Patrząc na obraz Jezusa, Bóg jest zawsze przebaczający, a nigdy nie jest potępiający. Jest bezwarunkową miłością agape, czyli taki rodzaj miłości, który nadaje człowiekowi wartość i okoliczności nigdy go nie ograniczały. Dostrzega wątpliwości w serca człowieka, ale go nie odrzuca. Myśli Jezus o innych więcej niż o sobie samym. On też nie będzie nas oskarżał. Diabeł to robi i robi to cały czas. A więc wszystko, co czynił Jezus, było doskonałym obrazem tego, jaki jest Bóg. Dlatego, że Jezus powiedział, że jeżeli widzicie mnie, to widzicie Ojca. Czy mamy taki obraz Boga? Czy mój Bóg jest Bogiem miłości, a czy może rozgniewanym, surowym sędzią?
Zachęcam was, aby w tym nadchodzącym tygodniu, abyście znaleźli czas, aby zobaczyć, jaki jest obraz Boga w moim, w naszym sercu. Pamiętajcie, że nie da się oszukać naszego serca. Amen.